3 marca. Tniemy teraz w dużej szklarni, przepraszam. Co ja z tym na? Przecież nie jestem na, tylko w szklarni. Tniemy dwa liście. Jeden liść przy klipie tutaj, bo już w tej chwili nie ma szans, żeby nam się te planty obsunęły, a tak normalnie to te klipy trzymają, żeby obsuwy nie było. A jeden przy tym, przy klipie, jeden u góry. Chciałem jeszcze raz wrócić do tematu jednego, że ja nie załatwiam pracy w naszej szklarni. Nie ma takiej możliwości. Kupę pytań jest, a gdzie jest ta twoja szklarnia, gdzie ty pracujesz? Nie, nie podaję specjalnie, bo nie ma takiej możliwości, żeby tutaj sobie trafić. Nie? No ja nie rozumiem tego, bo co, pójdziecie do agencji pracy i powiecie, że chcecie iść tutaj, to tak nie działa. Po prostu zgłaszacie się w agencji Green Talent, bo w mojej SBA to nie ma sensu, bo ja tu jestem jedyny. I z tego co wiem, to chyba raczej SBA już po szklarniach prac nie załatwia. Zgłaszacie się, robicie sobie, wypełniacie formularz przez internet do Green Talentu i być może tu traficie, być może nie. Oni mają tych szklarni pełno, także możecie trafić gdzieś do papryki, ogórków, jakichś bakłażanów, nie wiem. To jest tylko jedna opcja. Tu pamiętajcie, że od załatwiania pracy, od decyzji, kto tutaj będzie, jest szef i jest koordynatorka, czy tam koordynatorzy z agencji pracy, a nie ja. No, ja nie mam takiej opcji, nie mam takiej możliwości. No i to było na raty, teraz będę gadał, bo dzisiaj nas jest bardzo mało tutaj w pracy. Bo nie ma pracy, jest mało naprawdę. Co ja dzisiaj zaobserwowałem, jadąc samochodem, już są montowane nowe tablice z ograniczeniami prędkości na autostradzie do 100 km na godzinę. Także od 16 marca, no kto będzie cisnął więcej, no to już na swoje ryzyko. To ograniczenie ma funkcjonować w godzinach od 6 rano do godziny 19, czyli w tych godzinach po 19 ograniczenia będą stare. Jeżeli chodzi o przekraczanie prędkości to w Holandii, to radziłbym uważać bardzo, bo mandaty są potężne według mnie. No, to też zależy od tego, na jakich drogach się poruszacie, czy to są drogi ruchu szybkiego, czy na przykład drogi, tak jak tutaj przejeżdżamy przez tą wioskę niedaleko, tam jest 30 na godzinę, trzeba uważać, żeby nie przekraczać prędkości. Przy przekroczeniu 35 km na godzinę, o 35 km na godzinę, mandat wynosi nawet 430 euro, nie? Także to nie przelewki. W ogóle kiedyś tam chciałem o mandatach pogadać, Akurat tak się złożyło, że wczoraj przeglądając neta trafiłem na stronę, gdzie są podane mandaty za różne wykroczenia drogowe tu w Holandii w roku 2020 i naprawdę one bardzo skoczyły w górę. A to ograniczenie prędkości do 100 jest spowodowane tym, żeby ograniczyć emisję tlenku azotu, tak? Tlenku mówię? Nie tlenku węgla, nie dwutlenku azotu, przepraszam. No. Od 1 marca można się rozliczyć tutaj już na stronie, bezpośrednio na stronie Belastingu lub za pomocą aplikacji. Oczywiście dotyczy to osób zameldowanych tutaj i posiadających kod Digit, czyli ten dostęp do stron organizacyjnych państwowych. Próbowałem to zrobić pierwszego, próbowałem zrobić wczoraj, ale akurat w czasie, kiedy zasiadałem, było tak przeciążona strona, że po prostu mi się nie odpalała, nie? Wyskakiwała informacja, że jest w tej chwili za dużo osób i spróbuję następnym razem. Ja pośpiechu nie ma. Popróbuję parę razy i się da rady, nie? No gorzej jest z Gosią, bo ona tu jeszcze zameldowania nie ma. Też chce się rozliczyć i to jest, wiecie, kombinacji więcej trochę, bo trzeba tak rozliczyć się z podatku w Holandii. Można wysłać papiery, później trzeba wysłać PIT E30, E30, tak? E36, dobrze mówię? 36 do Urzędu Skarbowego podlegającego, pod który się podlega w Polsce. Trzeba uzyskać zaświadczenie z tego Urzędu Skarbowego, że na przykładowo nie uzyskało się żadnego dochodu w Polsce. Później dosłać te zaświadczenie do Belastingu. No i wtedy jest możliwość uzyskania albo zwrotu podatku, albo ogólnie informacji, nie? Podatkowej tutaj z tego Urzędu Skarbowego w Holandii. No jest trochę pieprzenia. Kiedyś nie było z tym kłopotu, po prostu składało się, najczęściej to księgowi jacyś tam robili, czy firmy księgowe. Składało się rozliczenia roczne zakładu pracy i to wszystko. A teraz niestety wymagają zaświadczeń z krajów rodzimych, że tam się uzyskało dochód lub też się nie uzyskało. No trochę zabawy z tym jest. Ale dobrze korzystają na tym właśnie księgowi i firmy różne, które się tym zajmują, bo za wszystko trzeba płacić, nie? No, ważne, żeby dobrze to robili.
Później jeszcze się podłączę i jeszcze coś powiem. Ciąg dalszy dzisiejszego nagrywania. Po godzinie 12 wkroczyliśmy do szklarni małej i średniej, żeby wyciąć też dwa liście, jak tu widzicie, przy klipie też i jednego już na plancie wyżej. Będzie to już tutaj ostatnie takie niskie cięcie, czyli łamanie kręgosłupa w odcinku krzyżowym, bo już potem wszystko będzie cięte wyżej. Przy tym klipie jest trochę tu problemów, tutaj zależy gdzie, który turek zawinął, jak zawinął, bo czasami te klipy są nasunięte na planta, na liścia, przepraszam, i ciężko tam dojść ostrzem do niego. No tak jak tutaj widać. Ale czasami jest dosyć to zrobione dobrze. Tutaj jest obsadzona szklarnia inną odmianą. W zeszłym roku mieliśmy też tą odmianę. Była tylko jedna rajka obsadzona nią, taka testowa. I pamiętam, że były z tego bardzo duże pomidory. I też było dużo pomidorów takich zmutowanych, takich wiecie, jajowatych, które wyglądają jak malinówki albo jak pomidory mięsiste. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Widocznie miał zlecenie na duże gabaryty. Jeszcze chciałem powiedzieć wam, ten YouTube czasami wkurza, nie rozumie pewnych ich działań. Ja już mówiłem, nie kryłem się z tym tutaj, że filmy nagrywam też głównie dlatego, że lubię, takie moje hobby, że jest to jakaś tam pomoc dla osób, które planują wyjazd do Holandii. Pokazuję, jak wygląda praca w szklarni, jak w ogóle wygląda życie w Holandii. Może się to jednym podobać, drugim nie. Ale też w celach zarobkowych, żeby tam parę groszy mi na konto wpłynęło. Mieć, a nie mieć. No i teraz zdarza się często, że wrzucając film, kiedy daję opcję zarabiania, powinien się pokazać taki znak zielonego dolara, przynajmniej na moim koncie, tam gdzie wszystkie rzeczy wpisuję, opisuję. No a teraz sobie wymyślają często, że oni muszą sprawdzić, czy ten film jest zdatny dla reklamodawców. Wczoraj na przykład wrzuciłem filmik Wrzucony był i dosłownie w tym samym czasie wskoczyła informacja, pomarańczowy dolarek, że film na razie nie zarabia, czy może zarabiać tam YouTube Premium, czego ja w ogóle nie mam, bo oni sprawdzili ręcznie, że film jest nieodpowiedni dla reklamodawców. Jak oni mogą sprawdzić ręcznie 8-minutowy film, który został wrzucony dosłownie przed sekundą? Ech. Czasami podcinają skrzydła, ale można przeżyć. O, jakie bydle. Znowu.